Co mężczyzna myśli po ostatniej waszej rozmowie? Zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach, że ten rozkład jest twój i co między wami, i zobaczymy, co dalej będzie, tak? Co on myśli o tej rozmowie ostatniej. Dobra, w jakich ty jesteś teraz w energiach? W jakich jest energia dziewczyna, która teraz to ogląda? Ty sobie teraz idziesz w kierunku finansów, chociaż rozumiesz, że to nie będzie tak szybko, nie będzie tak łatwo, ale możliwo masz jakąś sytuację finansową, gdzie przeżywasz troszeczkę, możliwo czekasz na tego, że cię ma ktoś pomóc, mężczyzna, który przyjdzie i ty na niego czekasz, albo po prostu też finansowo wiesz, że masz drogę za granicę do mężczyzny. Tutaj też. I ty rozumiesz, że trzeba troszeczkę więcej pieniędzy wydać, jak ty myślałaś. To też może przegrać się. Takie dwie sytuacje. Zależy, w jakich sytuacjach teraz jesteś. Dobra, zobaczymy, co między wami. Pomyśl o swoim mężczyźnie teraz i zobaczymy, co między wami, a później zobaczymy o tej rozmowie, nie? To, co teraz jest między wami. Co teraz jest między wami, między tobą i mężczyzną. Myślisz o mężczyźnie, odległość jest, stres. Powiem, że między wami taka jest sytuacja, że możliwe to odległość powoduje to, że troszeczkę związek niestabilny. Możliwe ta rozmowa ostatnia i powiem, że mężczyzna troszeczkę przeżywa przez to, myśli cały, cały czas o tej sytuacji, ale w ten czas ma nadzieję na to, że jednak wszystko będzie dobrze między wami. Ale przeżywa, dałeś do myślenia trochę jemu coś i jednak on tak rozumie, że droga idzie możliwo do tego, że muszę coś zdecydować się, ale ta decyzja nie będzie taka łatwa, że jemu ta decyzja, którą on chce podjąć, on rozumie, że to będzie jak najlepiej, ale z drugiej strony ta decyzja jest ciężka. Nie wiem, co za decyzja, zaraz zobaczymy dalej, co tam jest. Dobra, była ostatnia rozmowa. I co mężczyzna, twój mężczyzna, o którym ty myślisz, co on teraz myśli po tej ostatniej rozmowie? Co on teraz myśli po tej ostatniej rozmowie? Mężczyzna cały czas myśli, że nie możecie spotkać się, że nie możecie razem być, że tej stabilności, on by chciałby tę stabilność z tobą, ale w tenże czas on rozumie, że tej stabilności jednak Niemożliwe albo nie może być. No coś jakoby jest problem, który nie daje możliwości lub spotkać się, lub razem być. No jest sytuacja, która powoduje, on cały czas o tym myśli. A jaki problem? A jaki problem masz? Koniec. Postawiłaś koniec miłości? Tak jakby gdzieś tutaj była sytuacja, że tak jakby koniec między wami. I dlatego on teraz rozumie, że nie daje możliwości, nie ma możliwości spotkania. On rozumie, że tutaj wcale tak jakby on cię pragnie, no w ten czas on rozumie, że to nie ma tego spotkania. A chciałby, widzę, że chęć jest, bo pragnie cię, ale zazdrosny jest bardzo. Możliwe też mężczyzna, który umie manipulować. No coś nie udało się, coś u niego nie wyszło, powiem tak. Po tej rozmowie on myśli, że on by chciałby z tobą spotkać się bardzo, bardzo. Cały czas myśli o tym, żeby przyjechać do ciebie, ale w ten czas on rozumie, że problem w tym, że nie można, dlatego że postawiona między wami kropka. Tak jakby koniec. Dobra, co jeszcze ty myślisz po tej ostatniej rozmowie? On myśli, że chciałby spotkać się, porozmawiać bardzo tak jakby razem, żeby spotkać się i porozmawiać szczerze. Bardzo macie przyciągania, bardzo taki związek, przy takim energetycznie bardzo związane jesteście. On cię widzi bardzo podobny, że jesteście i emocjonalnie, duchownie, mentalnie, na poziomie takim gdzieś wyższym, takim, że połączenia macie, że ty go rozumiesz duchownie, on ciebie rozumie duchownie. Możliwe, nie macie teraz kontaktu, ale w tenże czas, bo to nie nowe znajomstwo, nie? Tutaj kontakt taki już troszeczkę trwa i to wygląda na to, że on rozumie cię po prostu, że jesteście związani i on bardzo myśli o tym, żeby spotkać się, bo on rozumie, że jeżeli on cię zobaczy albo ty go, to wtedy dojdziecie do tego, że jednak naprawdę to coś pojawi się między wami, jakoś tak, i on widzi to spotkanie, on rozumie, że muszę spotkać się i on widzi was razem. Tak jakby pokazało się razem. Patrz, on tak jakby mówi, że ta rozmowa, ten związek, tak jakby on rozumie, że ty jesteś jego, a On tak rozumie, a ty rozumiesz, że on jest twój. Po tej rozmowie, po wszystko po tej rozmowie, dobra. Dobra, co jeszcze ty myślisz o tej dziewczynie po tej ostatniej rozmowie? No, że on coś zrobił nie tak jak trzeba, że wygląda to, co było między wami, on tak jakby zniszczył, możliwe, ten związek, od jakoś tak to pokazano. Możliwe postąpił jakoś źle, możliwe tak jakby egoistycznie troszeczkę powiódł siebie, że nie wiem, zrobił to, co niepotrzebnie i możliwe ta rozmowa była o tym i on to rozumie, że on niedobrze zrobił. On to rozumie, że źle postąpił. Będzie rozmowa poważna, będzie poważna rozmowa. Przyjedzie na rozmowę albo napisze, co dalej. On czemuś myśli, że ty możesz go też manipulować i okłamywać. On nie ufa tobie do końca. On myśli, że ty też taka chitra jesteś, taka jak lis, taka, że ty nie wszystko powiesz, że ty możesz też ostrożnie tak jakby mówić przez SMS-y. On tak myśli, nie? I dlatego on przyjedzie, on mówi, że ja chcę je zobaczyć w oczy, popatrzeć na nią i zobaczyć, co ona powie. Bo on rozumie, że całkiem inaczej to będzie. Całkiem inaczej, bo czemuś przez SMS on myśli, że ty możesz skłamać, a kiedy będziesz patrzeć na niego, tego nie będzie. On jakoś tak to mówi. No z chytrością. A co będzie? Nie, no ty jesteś szczera z nim, tylko po prostu on czemuś myśli, że na odległość jesteście. Kontaktu nie ma. No, ja powiem tak, emocjonalnie huśtawki będą. Ostatnio muszę wyciągnąć. Emocjonalnie huśtawki będą i tutaj wygląda tak, że on przyjedzie, będzie poważna rozmowa i on czemuś myśli, że ty go okłamujesz i może się go jeszcze więcej zranić. O tak on myśli. On rozumie, on po prostu, on planuje do ciebie przyjechać, porozmawiać, bo tutaj tak jakby widzę, że spotkania razem, on bardzo chce cię zobaczyć i porozmawiać, spotkać się, ale on czemuś w głowie układa się tak u niego, że ty go okłamujesz, że po tym wszystkiej rozmowie, której nieprzyjemnej, nie? Chociaż on będzie kochać i ty go będziesz kochać, to nie zależy, nie? Chociaż ty może i nie mówisz tego, Ale możesz postawić kropkę, nie? Że ty jesteś zła na niego, obrażona na niego i przez to, nie tylko przez to, że ty po prostu też możliwo nie jesteś szczera z nim, a możliwe, że on postąpił tak nieszczero z tobą i ty dlatego też jesteś zła i on to rozumie i po prostu ta rozmowa może być tak, że spowoduje to, że jednak to będzie koniec. I on troszeczkę załamany trochę tym wszystkim, dlatego on na razie czeka. Czeka. On tak jakby myśli, że to jednak koniec, nie? To jakoś tak, albo będzie koniec, że ty nie przyjmiesz tą rozmowę, że która będzie, nie? Szczera, że on, ty możesz mu coś takiego powiedzieć, że on po prostu może załamać się. Dlatego on, no on tak i tak przyjedzie, on tak i tak przyjedzie, bo on nie wytrzyma, tęsknota bardzo, jemu ciężko bardzo, ale powiem, że on czemuś myśli, że nie możecie razem być, jest jakaś taka przyczyna, która niemożliwa. I dlatego on myśli, że jeżeli jeszcze raz ja przyjadę i porozmawiam, on ma nadzieję, że będzie wszystko ok, ale w ten czas on myśli, że ty powiesz, że koniec. Dlatego on nie chce na razie do ciebie tak jakby będzie kontakt, ale później tak jakby szóstka, no szóstka będzie poważna rozmowa, ale to będzie tak albo do końca tego miesiąca, albo od miesiąca do 3 miesięcy będzie ta poważna rozmowa, ale widzę, że on myśli, że nie chce tej rozmowy, dlatego że on mówi, że ona postawi kropkę całkiem. Tak, ja jeszcze czekam, jeszcze mam nadzieję, że możliwe wszystko się zmieni, ale jeżeli będzie rozmowa i po prostu ona nie powie o uczuciach, ja też i to będzie koniec, nie? To jakoś tak. No, tak on myślał o tym wszystkim.